Cześć widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek z Doorsów i sobie wybierzemy to i latarkę. Ja już kiedyś grałem w Doorsy, ale nie wiem, nie wiem jak mi dziś ta, dzisiaj pójdzie. Na pewno nie nagrywałem Doorsów na kanale, więc no. Będzie w końcu, tak, jest w końcu taki odcineczek. I w sumie teraz sobie podgłośnię Robloxa. Dalej nic nie słychać. Dobra, to ściszę. No dobra, to przechodzimy do następnych drzwi. Jestem przyzwyczajony, że pod shiftem się biega, a teraz się kuca. Więc jest trochę słabo. Szafki. Nie ma nic, więc też słabo. Dobra, latarka jest. To też jest. Jest na razie do, dobra runda. Szóste drzwi. Siódme. O, coś tam bateria była, to dobrze. Ja w ogóle teraz jestem skupiony, bo w każdej chwili może wyskoczyć ten gościu taki. Hop. Dobra. Powinno... Tam był klucz? Tam był klucz. Co jest? I tutaj jest. Do, do, był dobrze ukryty. To teraz są dziesiąte drzwi. Wow, ciemno nawet. Jest. Cie, jeszcze w dodatku nic nie słyszę, bo gram bez dźwięku, bo w ogóle nic nie słychać. Nawet jak podgłaśniam Robloxa, to nic nie słychać, więc gram bez dźwięku. Dobra, może, może się uda. No i co teraz? Dobra, słychać jednak. To dobrze.
Jo, nie wierzę, jak tu jest ciemno. No i teraz będzie cie... Teraz, teraz będzie ciężej niż myślałem. Dobra, tutaj aktywujemy. Ja myślę, że tak zginę mniej więcej pięćdziesiątych drzwi, bo pięćdziesiąte są nawet trudne. Więc no, myślę, że zginę tak pięćdziesiąt, yy, coś, coś obok. Okej. Uff, w ostatniej chwili. Teraz zrobili dziwną animację, że jak się wchodzi do szafy, to tak się kręci, o tak. Tak, no dziwnie. O, szybkość. Znaczy, nie wiem, co to daje, czy to jest po prostu, żeby być szybszym, czy apteczka. Więc w końcu nie wiem. Cały czas jestem przyzwyczajona do tego shifta, ale... Ale jednak nie. Dobra. Dobra. Otwarte. O nie. Dobra, chyba na razie nie ma, nie będę marnował tych, tych, jak, nie wiem jak to się nazywa, tych, no do odblokowywania drzwi po prostu. Tutaj nie ma, nie ma. Tu po drugiej stronie jest, dobra. To teraz do drzwi szybko i kolejny level. Nic tu też nie ma. Szafki są puste. Klucz jest, dobra. Czyli nawet nie trzeba by, by szukać. Więc jest dobrze. Ja przez chwilę zapomniałem, jak się tego gościa odstrasza. Trzydzieste drugie. Znaczy trzydzieste trzecie. Trzydzieste, trzydzieste czwarte. Trzydzieści. Dobra. Teraz ten gościu będzie. Ej, a co by się stało, jakbym się po prostu pod łóżko schował? Widać go.
Wow. Dwudzieste szóste, dwudzieste siódme. Teraz były dwudzieste siódme. I teraz dwudzieste ósme. Tam, nie, tam nie ma klucza. To szybko hop. Jeszcze kilka. Jeszcze kilka y, pokoi i będą pięćdziesiąte w sumie. Klucz, dobra. A dobre są oczy, czyli nie może być już tego gościa takiego. Co tobie się stało? Masz oko w lampie. I teraz bieg jest. Więc no słabo będzie, słabo. Aha, to od razu już nie można się przygotować. To słabo trochę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. C, szybko C. Ja nie wierzę, gdzie, gdzie, tutaj. Szybko, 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 gdzie? Tutaj. Wow. Wow. Co tu się dzieje? Jeszcze oko na koniec. Aha, które się zbugowało. To było oko, które się zbugowało. <gasps> Nie gadajcie. Dobra, dobrze jest. To ja będę trzymał w sumie to w rękach na wszelki wypadek. Ale z tym można wchodzić, dobra, można wchodzić do szafy. To ja na razie będę schodził z tym. Yy, czterdzieści teraz powinny być. Dobrze, że sprawdziłem. czterdzieści. czterdzieste pierwsze, drugie teraz. Trzeba iść prosto. Jestem. Obraz. Teraz były czterdzieste trzecie. Nie, teraz, no tak. Mm. Tutaj. Okrągły obraz i tutaj. Czterdzieste czwarte. Tutaj są czterdzieste czwarte, czterdzieste piąte.
Chyba będzie. Czy nie? Tak jest. Wow, jak tu ciemno. A teraz były... O nie. Ale on tutaj... Tutaj chyba. Znaczy są otwarte, więc na pewno. Teraz czterdzieste ósme. czterdzieste. Teraz będą czterdzieste dziewiąte i... I teraz najcięższe, czyli... Czyli ten typek właśnie. Ja trzymam to, żebym nie zginął. Nie pamiętam, ile książek trzeba mieć, żeby przejść dalej. Jest. I kolejna. O nie, jest tu, jest tu, jest tu. I gdzie jeszcze? Tutaj. Dużo książek, to dobrze. Właśnie, jakbym, jakby mnie teraz zaatakował ten fundament. O kurde. Szafa, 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 szafa. O. Iś, iś. Iś, iś. Iś, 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 iś. Jakie skupienie. Aha. Mówiłem, że na sto procent przegram tutaj. Ale myślałem, że jak on mnie złapie, to będę miał to w ręku. W sumie mogłem do niego podejść. Bo to, to na początku to jest łatwe, a potem ciężkie. No czyli Doorsów się też nie udało wygrać. Ostatnio w ogóle żadnych gierek nie umiem wygrać. To dziwne jest. Dobra, to widzimy się w następnym odcineczku. To nara.